Witajcie! Prócz monet, w których się lubuję, w szczególności tych z P R L, jest też pewna grupa banknotów, na którą lubię zwracać uwagę. Nazywa się banknotami radarowymi, czyli numer seryjny znajdujący się na banknocie zawiera cyfry rozchodzące się według sygnału radaru. Na przykładzie tej dziesiątki liczba pięć jest w centrum i kolejne cyfry z lewej i prawej strony są identyczne. Tą widoczną dziesiątkę miałem okazję sam znaleźć. Jeden banknot o nominale dwadzieścia złotych należy do zdobyczy mojej mamy. Resztę banknotów znalazła moja luba. Dziękuję Ci, kochanie, jest to Twoja zasługa, że mogę posiadać tak piękny zestaw. Celem moim jest zebrać wszystkie banknoty obiegowe właśnie w postaci takich radarów. Do ukończenia zostały tylko dwa banknoty. Ten zbiór radarów, na które macie okazję patrzeć, zbierany jest już od prawie czterech lat. pięćdziesiąt złotych należy do banknotów, które jeszcze jest duża szansa wychwycić z obiegu, ale pięćset złotych jest dużym wyzwaniem. Oczywiście jak zawsze jestem dobrej myśli i sądzę, że jest to kwestią czasu. Ale zostawiam temat radarów. Istnieje jeszcze inna grupa zwana solidami. Krótkie wyjaśnienie, numer seryjny zawiera tą samą cyfrę. To dwadzieścia złotych jest tu przepięknym przykładem, jak ładnie mógłby się prezentować solid. Ach, aż ta dwójka na samym końcu. Ale patrząc z biegiem czasu, w sumie lepsza ta dwójka niż inna cyfra. Przynajmniej jest numerycznie. Zdecydowanie źle by tu wyglądała wyższa cyfra niż dwójka. Ale co bym nie mówił, to i tak nie zmieni tego, że pozostaje w wartości nominału. Próby miałem też w cyfrach niskiego numeru seryjnego. Lecz tutaj, aby było to opłacalne i miało siłę przebicia wartości nominału, najlepiej jak taki numer będzie zawierać dwie lub w ostateczności trzy cyfry. I na sam koniec jeszcze jeden banknot mi się trafił, lecz to tylko wartość nominału. Zachęcam Was również do subskrypcji kanału. Pozdrawiam i do zobaczenia.